Przez płomień miłości mej ja kocham, wyzwalam. Przez płomień miłości mej ja kocham, wyzwalam. Rozlewam płomień miłości mej, który oczyszcza, lecz nie spala. Rozlewam płomień miłości mej, który oczyszcza, lecz nie spala. Przyjmij płomień miłości mej. Ja Cię kocham, ochraniam. Przyjmij płomień miłości mej. Ja Cię kocham, ochraniam. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen.